Cześć! Jeszcze nigdy na łamach tego kanału nie rozmawialiśmy o sklepach internetowych, a temat jest bardzo ciekawy i dosyć nietypowe rozwiązanie, które dzisiaj chciałem Wam zaprezentować, a sam na nie trafiłem przez zupełny przypadek. No bo pewnie jak zauważyliście, od niespełna tygodnia Allegro dosyć mocno komunikuje u siebie coś takiego jak super cena, tak? Można zdobyć takie oznaczenie, jeżeli spełnia się szereg różnego rodzaju kryteriów, wtedy rzeczywiście mamy, przyciągamy masę klientów, którzy uwielbiają mieć atrakcyjną cenę produktów, które szukają. I jednocześnie ja, szukając kawy, oczywiście coraz częściej zaczynam od sklepów internetowych, no to znalazłem kawę ziarnistą Pellini Top, sklep Koneso, ogromnie polecam, bardzo mi się podoba, jak tworzą marketing, jak rosną w oczach i, i jakie doświadczenia dostarczają swoim klientom. Sklep, który jak wszedłem z Google'a czy bezpośrednio na ich stronę internetową, tą kawę ma za sto dwanaście złotych. No magia się dzieje, kiedy wpiszemy sobie tą samą nazwę w ulubionym sklepie internetowym wszystkich Polaków, czyli na ceneo kropka p l. Wejdźmy sobie i poszukajmy tej kawy, zobaczymy, jaka to jest jeden kilogram. jeden kilogram. Jest Koneso osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt. No wow! Wchodzę na sklep, przekierowanie. No i super, wow, ta sama kawa osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt. No ale jaka jest różnica między jednym a drugim? No praktycznie żadna. I teraz pasek adresu jest dokładnie ten sam, tylko źródło inne. Dlatego, jak tutaj widzicie, ja wszedłem z reklam, z reklam G D N. Odświeżmy, spójrzcie proszę na cenę i zmieniła ona swoją wartość. Można zaoszczędzić niemalże trzydzieści złotych. I coraz częściej widzę, jak sklepy internetowe z jednej strony nie chcą odrzucić klientów, którzy sortują po najniższej cenie, a z drugiej strony nie chcą tracić marży na klientach, którzy wchodzą bezpośrednio z wyszukiwarki Google, z reklam facebookowych, z e-mail marketingu, czy wpisując nazwę sklepu internetowego w pasku adresu. Dlatego fajne rozwiązanie, mam nadzieję, że Wam się przyda do budowania swoich sklepów internetowych. Jak ten materiał był dla Was ciekawy, to dajcie znać. Chętnie pokażę Wam dużo więcej trików, jak jak budować tą politykę cenową i, i nowych klientów pozyskiwać na swój sklep internetowy. No a przy okazji w tym momencie życzę wszystkim aromatycznej kawy, takiej popołudniowej, bo nagrywam po godzinie szesnastej. Do usłyszenia.